Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w Chacie Tarota. Jest to czytanie na styczeń dla wszystkich osób spod znaku Strzelca. Zobaczmy, co u Was się ciekawego pojawi w styczniu, co nowego do Was przyjdzie. Energia główna. Karta gwiazdy. Co odchodzi do przeszłości. Karta świata. Co nowego u Was się pojawia? Rycerz mieczy. Jaka jest dla Was rada na ten czas? 8 buław. I z jaką energią kończycie czas stycznia? Karta wieży. Zobaczmy, co w tle. Dziesiątka monet. Bardzo dobry czas. Cały czas będzie się przewijało przez Wasze życie takie poczucie, że macie wszystko, że udało Wam się osiągnąć coś bardzo dla Was ważnego. Dopełniliście się, szczególnie jeżeli chodzi o sprawy materialne, zawodowe, finansowe. Poczujecie, że wykonaliście bardzo dobrą pracę, osiągnęliście pewien szczyt, o który Wam chodziło i to poczucie triumfu, poczucie sukcesu, poczucie satysfakcji i tego spełnienia będzie cały czas do Was wracać. To mogła być jakaś sytuacja związana z pracą z Waszą najbliższą rodziną. Mieliście poczucie, że mogliście im zaufać i że mogliście naprawdę osiągnąć razem coś bardzo ważnego. Bardzo często to jest kwestia kupna domu, kupna samochodu, kupna mieszkania, zdecydowania się na jakąś wspólną inwestycję, która jest naprawdę bardzo dla Was kluczowa i jest dla Was synonimem sukcesu i to poczucie właśnie satysfakcji będzie do Was wracać. Energią główną dla Was jest bardzo piękna karta, karta gwiazdy, karta mówiąca o tym, że nie jesteście sami we wszechświecie, że nie jesteście pozbawieni pomocy i wsparcia. Wszechświat Was wspiera, wokół Was są osoby, które są Wam przeznaczone, które Wam pomagają, które wysyłają Wam dobre myśli, które Was wspierają i chcą, żebyście osiągnęli wszystko to, co najlepsze. Będziecie mieli poczucie, że wszystko to, co dzieje się na Waszej drodze, to, co stało się do tej pory, było Wam pisane, że było dla Was przeznaczone, że dzięki temu mogliście rozwijać się lepiej, mogliście pójść do przodu, zrobić coś, na czym Wam naprawdę bardzo zależało. Dzięki temu możecie zacząć rozwijać się w zupełnie inny, lepszy sposób. Karta gwiazdy jest niezwykle silna, daje zawsze dużo nadziei, dużo chęci do tego, żeby iść do przodu bez względu na wszystko to, co stało się do tej pory w Waszym życiu. Bez względu też na to, Czy jesteście zadowoleni z tych wszystkich wydarzeń, tych wszystkich momentów, które miały miejsce w Waszym życiu. Karta jako energia główna, karta gwiazdy, daje Wam naprawdę porządnego kopa w tym miesiącu. Będzie nad Wami czuwać, będzie Wam pomagać osiągnąć to, co sobie zamierzyliście. Nie będziecie pozostawieni sami sobie, bez względu na to wszystko, co będzie się działo w tym miesiącu i w nadchodzących tygodniach. Będziecie mieli poczucie, że macie nad sobą opiekę, że ktoś nad Wami czuwa i nie jesteście w tym wszystkim sami. Dla co niektórych z Was, dla tych osób, które poszukują swojej drugiej połówki, to jest pojawienie się osoby Wam przeznaczonej, pojawienie się osoby, która jest dla Was idealna, która od razu będzie chciała wejść z Wami w interakcję. Poczujecie, że to jest właśnie to, że to jest właściwa osoba dla Was. Poczujecie, że ta relacja jest niezwykła, nie będziecie musieli się nad tym długo zastanawiać, od razu Was to uderzy. Do przeszłości odchodzi karta świata, kolejna karta Wielkich Arkan, mówiąca o tym, że zamykacie pewien etap w Waszym życiu. Jesteście w trakcie zamykania właśnie tego etapu, tego cyklu. Jest on dla Was sukcesem, czujecie, że jest to coś wyjątkowego. Ta karta mocno koresponduje też z tą dziesiątką monet, która pojawiła się w tle. Zamykacie pewien proces, uznajecie zamknięcie tego cyklu za sukces, czujecie, że jesteście naprawdę na szczycie, że bardzo dobrze sobie poradziliście z jakimś zadaniem, z jakimś projektem, coś, co dotyczyło też relacji, współpracy z jakąś instytucją, z jakąś grupą osób. Poczujecie, że to było warte waszego wysiłku, waszej pracy, osiągnęliście to, co sobie zamierzyliście i teraz z dużą satysfakcją zamykacie właśnie tą historię, zamykacie ten etap. To, co nadchodzi, to jest powiew nowości. Rycerz mieczy mówi o tym, że będziecie mieli naprawdę dużą potrzebę edukowania się, dokształcania się, polepszenia swoich umiejętności, powiększania swojej wiedzy. Poczujecie, że naprawdę chcecie być lepsi, chcecie poczuć coś zupełnie innego, chcecie się czegoś dowiedzieć, chcecie się z kimś skontaktować. To jest nie patrzenie na boki, tylko wyznaczenie sobie celu i pójście po to, co sobie wymyśliliście, co sobie zamierzyliście. Czasami ta karta też mówi o tym, że Zbyt intensywnie koncentrujemy się na jakimś celu, nie widzimy wokół siebie żadnych osób, nie widzimy tego, co czują inni, nie widzimy potrzeb innych osób, co tak naprawdę może nas również ograniczać. Karta z jednej strony zachęcająca do tego, żebyście nie bali się rozwoju intelektualnego, nie bali się komunikacji z innymi osobami, z drugiej strony przestrzegająca Was przed tym, żebyście nie ograniczali się tylko i wyłącznie do jednej rzeczy, nie ograniczali się tylko do jednego tematu, ale również patrzyli na to, w jaki sposób postępujecie wobec innych osób, w jaki sposób postępujecie wobec swoich najbliższych, waszego otoczenia. Nawet jeżeli jest coś dla Was wyjątkowo atrakcyjne, starajcie się nie iść po trupach do celu. Karta rady dla Was to ósemka buław. Karta mówiąca o tym, żebyście nie bali się komunikacji. Znów powtórzenie komunikatu związanego z rycerzem mieczy. Karta ósemki buław mówi o tym, że wszystko będzie szło bardzo gładko, musicie tylko zacząć komunikować się z innymi osobami. To jest karta szybkości, karta bardzo szybkiego tempa załatwiania wszelkich spraw. Jeżeli tylko wyciągniecie rękę, jeżeli tylko zaczniecie się komunikować z innymi, zaczniecie wysyłać maile, zaczniecie dzwonić do osób, z którymi macie różne sprawy do załatwienia, to wszystko pójdzie gładko i zacznie iść dokładnie tak, jak sobie to wymarzyliście. To, co do tej pory było dla Was przestojem, co nie mogło z jakiegoś powodu ruszyć do przodu, niektóre osoby mogły być na urlopach ze względu na to, że jest przełom roku, ze względu na święta niektóre sprawy mogły być zatrzymane. Jeżeli teraz wykorzystacie ten czas stycznia i zaczniecie komunikować się z osobami, które są odpowiedzialne za pewne sprawy, na przykład w Waszej pracy, to wszystko to ruszy do przodu i zacznie przebiegać tak, jak sobie tego życzycie. Wszystko nabierze tempa, przyspieszycie i będziecie mieć poczucie, że naprawdę się rozwijacie. Pod koniec miesiąca nadchodzi zupełnie inna energia dla Was i jest to energia wieży, energia mówiąca o tym, że coś się zmieni i będzie to zmiana bardzo widoczna. Będziecie mieli wrażenie, że nie panujecie nad tym, co się dzieje, nie kontrolujecie tej zmiany, a jednocześnie będzie to zmiana, która da Wam możliwość całkowitej odnowy, całkowitego odrodzenia. To, co było dla Was ciężarem, co było dla Was niewłaściwe, czego nie potrafiliście zmienić sami, nie mieliście pomysłu na to, w jaki sposób to rozegrać, w jaki sposób pozbyć się ciężaru, który naprawdę był z Wami być może przez lata, przez długie miesiące. Ta karta zapowiada, że ten problem sam się rozwiąże. Budowanie fundamentów na nowo nie będzie łatwe, nie będzie to coś, bardzo szybkiego i prostego dla Was. Jednocześnie możecie poczuć ulgę, możecie poczuć, że nareszcie możecie rozpocząć nową drogę, nawet jeżeli nie jest ona łatwa, będzie ona na pewno dla Was zdrowsza, na pewno będzie dla Was lepsza niż to, co było do tej pory. Jest to nadejście jakiejś wiadomości, jest to jakaś zmiana, zmiana sytuacji, zmiana sposobu komunikacji z kimś. Będzie to dla Was naprawdę wyjątkowo ważny czas. Będzie dużo zmian, będziecie mieli wrażenie, że jest to dla Was szansa na to, żeby zacząć budować coś zupełnie od nowa. Podsumowując, jest to bardzo dla Was ważny czas. Jako energię główną macie kartę Wielkich Arkan, gwiazdę, która daje Wam nadzieję, siłę do tego, żeby się rozwijać, poczucie, że nie jesteście sami, poczucie również, że to, co dzieje się w Waszym życiu, jest zdeterminowane, dzieje się z jakiegoś powodu i będziecie mieli poczucie, że możecie się rozwijać, że wszystko to, co dzieje się w Waszym życiu, ma swój powód, jest dla Was najlepszym wyborem. Dzięki temu możecie się rozwijać dokładnie tak, jak sobie to zamierzyliście. Kończycie jakąś sprawę, jakiś etap, zamykacie jakiś cykl. Jest on dla Was sukcesem, czujecie ogromną satysfakcję w związku z tym. Skupiacie się na rozwoju intelektualnym w tym miesiącu, szczególnie w drugiej połowie stycznia poczujecie, że naprawdę świetnie sobie radzicie z komunikacją z innymi osobami. Jeżeli musicie zdawać jakieś egzaminy, jeżeli musicie załatwiać jakieś sprawy formalne czy urzędowe, będą one przebiegały bardzo sprawnie i zdecydowanie na Waszą korzyść. Nie bójcie się szybkości i komunikacji. Wszystko przyspieszy i będzie się to działo na Waszą korzyść. Pamiętajcie o inicjatywie, pamiętajcie o tym, żeby odzywać się do innych osób, o tym, żeby być asertywnym, dlatego że ewidentnie będzie to działało na Waszą korzyść. Pod koniec miesiąca nadchodzi do Was bardzo ważna informacja, która bardzo dużo zmieni. Karta wieży zapowiada, że będziecie mieć szansę zbudowania czegoś na nowo. Moi drodzy, mam nadzieję, że moje filmiki Wam się podobają. Jeżeli tak, serdecznie Was zapraszam do subskrypcji, do lajkowania i do zobaczenia już wkrótce.